W dniu dwudziestego szóstego maja chcieliśmy Was zaprosić, aby wspólnie świętować Dzień Mamy do kościoła naszej najlepszej mamy, do kościoła Matki Bożej Zwycięskiej na ulicę Łąkową na godzinę piętnastą. Będzie to spotkanie Córki u Mamy. Serdecznie zapraszamy.
W trakcie spotkania Córki u Matki będziemy chciały przejść przez różne etapy związane z relacją z naszą mamą. Będziemy chciały zobaczyć to, co było piękne, ale też trudne i te trudy i zranienia będziemy chciały oddawać Jezusowi, by to On ostatecznie to uzdrawiał, a przez to, żebyśmy mogły wyrazić jeszcze większą wdzięczność za to, że nasze mamy właśnie nas urodziły, wychowały i za to, że są po prostu przy nas.